Witam Was serdecznie. Wielu ludzi dzwoni, pyta, gdzie nabyć kurkę. Pokazuję teraz wiele ferm. No oczywiście nie sprzedaję takich kur, tylko ja kupiłem dla siebie takie małe stado. Mamy tutaj sto kurek. Ta kurka jest pierwszy raz wypuszczona, dostała dzisiaj trawę. Pierwsze dla nich przeżycie. Nigdy nie widziała słońca. Zobaczcie, ma biały grzebień, nie ma pigmentu, nigdy nie widziała słońca. Ta kurka ma niecałe dwa lata. I taką kurkę możecie nabyć, pięć złotych płacicie za nią. Niecałe dwa lata, kolejne dwa, trzy lata będzie nosić jajko i ja daję gwarancję. Jak taką kurę nabyć? Macie taką kurę, wielu ludzi popełnia błędy, wypuszczają od razu na wybieg, na trawę, na błoto, deszcz, domoknie i te kury im po prostu padają. Tutaj kupiłem kurka, też może się zdarzy, że padnie, no ale zapłaciłem za kurkę pięć złotych. Ta kurka jest to z Indii, ciężka, duże, ogromne jajko niesie. I teraz wiecie, ile kosztuje tran. Tran dla ludzi kosztuje taka butelka pięćdziesiąt złotych. Byłem w aptece dzisiaj, tran z rekina. pięćdziesiąt złotych kosztuje buteleczka. To jest oczywiście dla ludzi smakowy D trzy, to jest ten e, skwalen, ta substancja, także le, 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 a, a, aligoglicerydy, także no super, cynk, selen, rewelacyjny. Wiecie co tran? Co robi dla człowieka, jak odporność przy po chemioterapii, kapitalnie odbudowuje przeciwwirusowo i naprawia cały organizm. I teraz prowadziliśmy pierwszy raz w Polsce. O, o, chcę pokazać wszystkim. O, się denerwuje moja kurka. Chcę pokazać teraz wszystkim. Ja pokażę wam, oglądajcie mój kanał teraz, te, te kurki po miesiącu jak będą wyglądać. Pełny czerwony grzebień, dostają właśnie dawkę D trzy, olej z rekina w takim stanie. Yy, w porównaniu do apteki zapłacilibyście za taką butelkę yy, sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych. Tutaj kto będzie chciał, robimy taką specjalną stronę, u mnie podamy stronę pod filmikiem. Kto zamówi, ma kurki, przepierzają mu się, nie ma jajek. Ludzie mówią, Grzegorz, miałem kurki, nie niosą mi. Wielu tym ludziom doradzam, zajmuję się tym całe życie. Yy, co z tą kurą zrobić, zabijają te kury. Ta kura się wam przepierzy doskonale, nawet podczas pierzenia będzie nosić jajko. No oczywiście musimy podać jej, uzupełnić dietę. A więc olej, olej z rekina. Co robi olej z rekina w tak rewelacyjnej cenie? Kto będzie mu zamówił na naszej stronie? sześćdziesiąt złotych buteleczka takiego oleju z rekina. Dajecie tego po prostu, żeby nie pomylić, jak ostatnio tam dałem za dużą dawkę. Na jedną tonę jest dziesięć litrów, a więc na sto kilo, na sto kilo jest jeden litr. Na dziesięć kilo paszy sto mililitrów tylko. A więc ta butelka, inwestujecie w taką kurę sześćdziesiąt złotych, mając dziesięć kur, to jest praktycznie na dwa miesiące. Warto wyłożyć sześćdziesiąt złotych, żeby mieć taką, tylko robimy to pierwszy w Europie dla kur. Wszystkie atesty oczywiście będzie miał ten olej z norweskiej firmy, także rewelacyjnie robią to dla nas, dla kur. Wszystkie ma potwierdzenia, atesty europejskie, nie posiada żadnych metali ciężkich, także taki olej z rekina. Kto będzie chciał, mamy eksperymentalną tam parę buteleczek teraz damy, jeśli będą zamówieni, będzie zainteresowanie ze strony klientów, Właśnie pierwszy raz olej dla kur, bo kury ludzie nie wiedzą co dawać, tam pomyje dasz, to na pomyja kura nie będzie wam jajka nosić. I taką kurę zobaczycie, pokażę wam, doświadczam następne doświadczenie, jak ona po miesiącu odbuduje piórka, odbuduje cały organizm. Nigdy ta kura nie widziała zwierzęcego białka. Ona na paszy, na, so, na paszy dostawała program, oczywiście ściemniane światła wieczorem, imitacja zmroku, ale nie widziała nigdy słońca. Ta kurka nie widziała nigdy trawy, dzisiaj tutaj pierwszy raz dałem jej trawę. I już instynktownie zjadły tą górę trawy całą zieloną, gdzie nigdy nie widziały trawy, a ma kurka niecałe dwa lata. No więc polecam, na tych fermach jest, tam wystarczy na internecie zobaczyć, po pięć złotych, kiedyś dwa pięćdziesiąt były, teraz pięć złotych taka kurka ciężka. Oczywiście takie kury ja ratuję i będą żyły u mnie kolejne trzy lata. Trzy będą mieć dożywocie. Wielu tam mówi, że są empatyczni i tak dalej. To niech pokażą, niech wezmą kurę i odhodują, a nie tylko opowiadać, że są empatyczni. Mogą sobie taką kurę wziąć, odhodować trzy lata, opiekować i uratują jej życie. Ta kura oczywiście idzie do rzeźni, tam płacą rzeźni pewnie też cztery złote za kurę. I ona idzie do, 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 do marketu, wy, wy ją zjadacie w marketach, nie? Oczywiście po, po, po jedzeniu pasz fermowym, a więc na programie, pasze są wszystko sztuczne, syntetyczne, witamina K dwa, K dwa nie dwa, M K siedem, tylko K trzy syntetyczna, żeby jajko skorupę robiło. Są syntetyczne witaminy, wszystko jest syntetyczne. I taką kurę kupujecie w markecie tam na promocji za dziewięć dziewięćdziesiąt. A taką kurę ja odratuję i za miesiąc zobaczycie, kto nas będzie odwiedzał w lato. Już tam pod koniec czerwca robimy spotkanie z Siergiejem Czarnym. Zapraszam do ogrodu. Kto będzie chciał na stronie, jeszcze raz oznaczam, takiej ceny nie ma ani w Europie, ani w Polsce. Tej wysokiej jakości, ale oczywiście może go również człowiek pić yy, łyżeczkę. Wiecie, ile kosztuje w aptece. Specjalną cenę mamy dla kur. To jest, będzie olej na sklepie. Yy, mamy teraz yy, dla Was tutaj dwadzieścia butelek. Pierwszy, kto zamówi pod filmem, wyślemy taki buteleczek. Kto będzie chciał, wyślemy mu dla swoich kur. Kto ma, kura mu się bierze na wiosnę, nie ma jajek, w ciągu dwóch tygodni praktycznie odbuduje, odbuduje cały organizm. Wiadomo, że nazbiera coś tam, jakąś glizdę, dżownicę, ale olej, wiecie co robi olej z rekina, jakie ma wartości olej z rekina. Nawet po chemioterapii się poleca na oczyszczenie z toksyn, detoks cały zrobić olej z rekina. Już za dziecka żeśmy go brali, ogromna witamina D trzy, kurki będą już teraz na słońcu, zobaczycie za miesiąc, jak będzie miała czerwony grzebień. To jest kurka Cindy, to jest krzyżówka leghorna, także to już jest cięższa kura, białko już śnia, jajko jest śniade, już nie jest takie białe. Także te kury po prostu inwestuję, nie muszę inwestować, bo kura teraz pięćdziesiąt czterdzieści złotych, wielu ludzi mówi: Grzegorz, takie drogie kury, lis mi zjadł. Polecam wam, na fermach są, teraz wysprzedają za grosze, podjeżdżacie, bierzecie se kurkę. Ja tą kurkę wziąłem, uratowałem jej życie, u mnie nadal będzie żyła. Także polecam wam, dzielę się z moimi uwagami, bo wielu ludzi do mnie dzwoni, zajmuję się tym, pomagam wielu ludziom. Kto będzie chciał teraz, to sobie zamówi taki u nas, wyślemy taki olej z rekina. Zaznaczyłem, sześćdziesiąt złotych litr oleju. W porównaniu do aptecznego butelka tam kosztuje czterdzieści pięć pięćdziesiąt złotych, malutka trzysta mililitrów.
Także rewelacyjnej cenie i to dajecie tylko i wyłącznie, jak ktoś ma dziesięć kurek, to butelka mu starczy praktycznie na dwa miesiące. Bo na jeden kilogram paszy dajecie się tylko dziesięć gram. sto mililitrów na, na, jeden, na dziesięć kilogramów. Także tak to wygląda. Na sto litrów dajecie cały litr. Także tak wygląda. sto kilogramów kurka u was na, za całe trzy miesiące nie zje. A więc ktoś ma dziesięć kurek, czy tam dwadzieścia, sto kilo paszy, to ma jeden litr. Inwestuje sześćdziesiąt złotych, kurka naprawdę będzie wyglądać zupełnie inaczej, odbuduje piórka. Polecam, dzielę się, odpowiadam na pytania, bo wiele ludzi do mnie dzwoni, pyta. Teraz nie miałem czasu odpowiadać, bo mamy pracę w ogrodzie. Sadzimy dynie, pomidory. Zapraszam teraz na nasze, nasze aranżacje dyniowe, drzewka czereśniowe, kto będzie chciał, podlewamy, bo jest susza, także nie mam czasu na kanale siedzieć tu i coś pokazywać. Te kury polecam, są teraz na fermach do nabycia. Ja oczywiście ich nie sprzedaję, bo ja dla siebie będę prowadził. I pokażę wam za miesiąc, za dwa, za trzy, jak ta kura będzie nosić codziennie jajko przez kolejne dwa lata. Bardzo duże jajko i y, tylko i wyłącznie ratuje ją olej. Olej z rekina zaznaczam, olej rekin żyje z, z, z tym sześćset lat, a więc ma ten y, glutation y, w mięśniach, nie traci go mając dwadzieścia lat czy sześćset lat. I, I ten olej potrafi odmłodzić całą kurę. Kurka będzie miała również glutation. Ta kura nigdy nie miała zwierzęcego białka. A więc nigdy, bo dostała tylko i wyłącznie soję na fermie, no i ziarna mielone. Teraz u mnie dostanie właśnie pełny trawę, witaminy naturalne i zobaczycie, jak taką kurę wyprowadzę po miesiącu. Dzielę się z wami, polecam, bo wielu ludzi nie może sobie poradzić. Mówi Grzegorz, bardzo drogie kury, kupują ludzie tylko trzy kury. Kiedyś pamiętam, jeździliśmy na, na, z Agotą na giełdę, kupowali po dwadzieścia kur. Teraz każdy kupuje trzy, maksymalnie pięć kurek, no bo kura nioska kosztuje czterdzieści pięć złotych, taka jest cena yy, po tych, po tych bazarach, gdzie tam wożą te kury. My nigdzie nie wozimy, zaznaczam, nie jeździmy na żaden bazar, ja mam parę kurek dla siebie. Także taką kurę polecam wam kupić teraz, kupić sobie butelkę oleju i macie i odnowicie całe, odmłodzicie cały organizm tej kury. Już za miesiąc pokażę kolejny film, jak te kury wyglądają. Pokażę, jak wyglądają resztę stada, właśnie tu jak przy karmiku są. Niektóre kury są już obsrane. Zobaczycie, jak będą czyściutkie, piękne, wykąpane w piasku. Od jutra już dostałem mój program piasku, trawy i zobaczycie, jak kury odmłodzę. Robię to od wiele lat. Oczywiście kiedyś też tak robiłem, odmładzałem te kury. Można zrobić im głodówkę siedem dni w totalnych ciemnościach na godzinę, tak jak i ludzi. I kura będzie zupełnie jak nowo, nowo, nowonarodzona. Także obserwujcie, dzielę się na, na kanale. Nie potrzeba wydawać ogromnych pieniędzy. Wielu ludzi dzisiaj jest budżet ma słaby. Ktoś to nie, nie ma pieniądze, to kupuje sobie drogie nowe kury. Ja mówię tylko dla ludzi, którzy skromniej pytają mnie, Grzegorz, gdzie można kupić tanie kury? pięć złotych, mówię wam, warto dać kurę, kupujesz dziesięć kurek za pięćdziesiąt złotych, inwestujesz sześćdziesiąt złotych, po miesiącu masz pełnowartościową kurę, która będzie nosić trzy lata jajka. Codziennie. Pozdrawiam wszystkich i odpowiadam, bo nie mam czasu każdemu tam odpisywać. Odpowiadam na prośbę teraz, jak zdobyć taką kurę.
Są, zapra- zapraszamy Was, a kto będzie chciał, pod filmem jest, zamawia sobie taki olej, rewelacyjny sześćdziesiąt złotych litr oleju rekina. Można również człowiek się go napić, będzie na stronie zdrowia, e, zdrowia bez leku w sklepie, jeśli będą zamówienia. Jeśli te dwadzieścia butelek, będzie więcej zamówień, wprowadzimy to na sklep i po prostu będzie ten olej z rekina dostępny dla kurek. Pierwszy raz w Europie coś takiego. Żadna firma Wam nie sprzeda tej jakości wysokiej oleju z Norwegii z rekina za takie pieniądze. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Hej.